Dzień dobry, to jest odcinek pojedynków z mobami. Ja sobie nasypuję trzy koksy, set, zbroję i mam bardzo ładny skin. I będziemy walczyć z trzema haskami. A! A! Ten tu miał być. No to musimy wziąć kolejny mops. Tyk, tyk, tyk. Raz. Oj. Raz, dwa, trzy. Idziemy walczyć. A! Kto wygra? Jacy moby? Wygrał gracz. Dać lajka, dawajcie więcej lajków, żeby było więcej odcinków z tej serii. I pa pa!